Witam Was przy yerbie o złomie. Dzisiaj wtorek, dwudziestego dziewiątego czerwca. Rozbieram sobie praleczki, zmywareczki i inne gadżety. Tutaj już z tych powywalałem silniki. Tą szafę, co kiedyś żeście widzieli, no to tak samo już ją porozbierałem. Sama blacha została. Co tutaj mamy? A mamy Junkersik, który się teraz położył u mnie na stole i jest rozbierany. Mamy parę silników powyciągane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć silników. Ten odkurzacz też będę rozbierał. Tu są jakieś lampy aluminiowe, będę to rozbierał. Z tego będę ten kompresor wyciągał z tej e, lodówki. Tamto muszę też rozebrać, ten falownik, także jest dużo roboty. Pojadę jeszcze dzisiaj e, po złom, także nagram wam to, jak po niego polecę. Także do później. Widzimy się przy złomie. No i tak, kochani,
Tata.
moi mili widzowie, <laughs> dobrze, że nie jechałem po ten złom, bo jest katastrofa na dworze. Przyszła taka ulewa, burza, że pfła, nie jadę nigdzie. Kończę na dzisiaj. Może później jeszcze będę rozbierał u siebie w warsztacie, ale taki króciutki filmik wam wstawiam. Także powodzenia i pozdrawiam wszystkich. Na razie, cześć.
Na łapki w górę.
O, łapki w górę oczywiście, tak.
I kliknij się na słoneczku i na kanał.
No właśnie. Na razie, cześć.
Pa.